Zapraszam dziś do zrobienia ciasta truskawki glazurowane na słonecznikowym spodzie ze śmietanką, dużą dawką cynamonu. Zrobisz raz, to będziesz chciał już tylko to. Jest bezglutenowe, bez mąki. Używamy ziaren słonecznika. 250 g rozdrabniamy, dodajemy do tego bułkę tartą. Może być zwykła, ale ja dodaję bezglutenową. Łyżka cynamonu, 1-2 łyżki cukru pudru, u mnie jedna, łyżka spora proszku do pieczenia, 2 łyżki kakao, nie musi być ciemne, lepiej nawet, gdy jest jasne, ale musi być gorzkie, bez żadnych dodatków. I teraz już zemleć tą mączkę razem. Tak jest dobrze. Teraz pół kostki masła rozpuścić w mikroweli. Przygotować sobie 5 dużych jajek, oddzielić żółtka od białek, białka ubić z 1/4 szklanki cukru, a po ubiciu białek dodać żółtka i jeszcze ubić do połączenia.
Nie miała skalpela w dłoni, rzekła niepewnie. Ale nie ma nikogo.
Kiedy konsystencja jest jednolita, dosypujemy w dwóch, trzech partiach zmielone ziarna z dodatkami i trzepaczką, już nie mikserem, mieszać. To nie musi być delikatnie, no ale wiadomo, że lepiej, jeśli to ciasto będziemy troszkę dłużej mieszać, bo ono będzie wtedy bardziej puszyste. Chociaż spód tego ciasta ma być ciężki, zwarty, o, w ten sposób wygląda. I teraz przygotować sobie należy masło, dolać to masło, wymieszać. No i już mamy gotową konsystencję. Teraz blaszka. Blaszka tortowa 25 na 25, 25 na 30, jaka Wam tam pasuje. Wyłożyć papierem, natłuścić, wysypać kaszką albo bułką tartą. Ciasto się trudno rozkłada, trzeba uważać, ale takie ono jest. I teraz w zależności od piekarnika 30-40 minut się piecze. Jak zacznie pękać, spróbować szpatułką, patyczkiem. Jeśli już jest dobrze, wystudzić ciasto, a później ścinamy wierzch. Ale wierzch ściąć niedużo, tylko tyle, żeby ciasto było równiutkie. Na 2-3 cm wysokości będzie ten spód. I teraz równe ilości śmietanki i mascarpone ubijamy. Do tego należy rozpuścić jedną czerwoną galaretkę. Dobrze, żeby była truskawkowa. Miałam malinową, też pasowała. Napęcznieje, podgrzać, rozpuścić, lekko ochłodzić i najpierw zahartować niewielką ilością tej galaretki śmietanę z serkiem i podbić, a następnie już tą drugą partię rozpuszczonej galaretki wlać w całości i dobrze ubić. Po ubiciu tego kremu, on jest taki lekko różowy, pachnący, naprawdę super. Dzielimy go na pół. Jedną połowę kremu pomieszamy z okruchami ze ściętego ciasta. To może być mniej, to może być 1/3 tego kremu, ale ja dzielę na pół. Kładziemy ją na spód ciasta, dociskając tak, żeby się dostał ten krem w te luźne boczki między ciastem a tortownicą. Później wykładamy krem różowy i zabieramy się za truskawki. Około 80 do kilograma średniej i troszkę większych truskawek wyczyścić. Teraz dwie łyżki żelatyny mieszamy z jakąś jasną, wyrazistą galaretką, też z dwoma łyżkami. Połączyć. Wody się nalewa tyle, żeby przykryć tę sypką konsystencję. Wymieszać dobrze, zostawić to na chwileczkę, to 5 minut trwa do napęcznienia, rozpuścić i takie gorące natychmiast wlewamy na truskawki. Teraz musimy pracować szybko, ale delikatnie. Wszystkie truskawki należy pokryć tą glazurą. I dlaczego szybko? Dlatego, że ona przy tych chłodnych truskawkach będzie się szybko ścinać, a musimy to wyłożyć na ciasto. Co drugą truskawkę wcisnąć palcem w krem, w ten krem, w tą górną warstwę kremu, nie za głęboko, więc żeby te truskawki nam się nie pokleiły, musimy to wykonać szybko. Teraz naklejące truskawki. Sypiemy szybciutko pozostały słonecznik. Sypiemy cynamon, dużą ilość i na 3-4 godziny wkładamy do lodówki. Po schłodzeniu to nasz placek, tort posypujemy bardzo dużą ilością cukru pudru.
Jest piękny, jest smaczny. Mieszają się tu różne smaki i zapachy. Naprawdę gwarantuję Wam, że jak się poświęcicie i zrobicie raz ten tortowiec, to będziecie już go chcieli robić zawsze. Smacznego!